Dobra, więc witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FNAF na moim kanale. Dzisiaj będziemy przechodzić noc czwartą, ale zanim to chcę was przeprosić z góry za to, że w zeszłym tygodniu nie było filmu, a staram się robić co tydzień i po prostu nie miałem czasu, więc bez przedłużania już zapraszam was do oglądania. Jak zwykle wszystko jest git, Chica już przeszła. Tak szybko. Aha. To było straszne. Ledwo co zmieniłem kamerę, ona nagle zmieniła miejsce. Chyba Chica chce mnie dzisiaj zjeść. Chyba głodna jest. Kroki. Chica... A, Chica je śmieci, dobra. Może być... A czekaj, bo Foxy też się ruszył wcześniej. A kurde. To może włączę na Foxy'ego. Dobra. Myślę, że to będzie trudna noc. Pewnie tak będzie. O, it's me. Tak coś czułem. No tak zamknąłem. Bo on już przeszła. Tutaj był napis it's me w ogóle. Mega. Taki easter egg chyba. A gdzie jest Freddy? Co się stało z Freddym? Where is Freddy? Freddy? Halo? O kurde, Chica już tu. A Bonnie tu. A gdzie Freddy? To jest jakiś endoszkielet w ogóle. Okej. Gdzie jest Freddy? Freddy. Dobra. Czy jest tu ktoś? Nie, nie ma tu nikogo. Aha. Nie wiem, czemu myślałem, że ktoś tam jest. Bonnie tu. Chica już wyszła. Słyszałem kroki.
To jest Freddy. To jest Chica. Bonnie. Gdzie jest Foxy? Foxy. Teraz gdzie jest Freddy? Freddy se poszedł. To gdzie? Nie wiem. Aha. Aha. No ok. Tutaj nie ma. Tutaj też nie ma. To ja nie wiem. Chyba że mi zaraz z dołu wyskoczy. Co to był za dźwięk? Jakieś walenia. Foxy tu. Bonnie się przeszła. Jakieś takie jakby mokre walenie. Nie wiem, jak to ująć. Ale takie dziwne. Aż gdzieś z dołu na mnie... Okej, tu jest Chica. Gdzie jest Bonnie? Okej. To się robi coraz straszniejsze. Chica jest śmieci, dobra. To jest ten. Chica jest tu śmieci. Foxy. Tu jest znowu Bonnie, dobra. Przeszli gdzieś. Okej. Gdzie on jest? A, tu. Śmiech Freddy'ego. Dziwne. Okej. Bonnie gdzieś tu zaraz na mnie wyskoczy.
Tu jest w ogóle ten Freddy w kuchni. Foxy wychodzi. Ten dalej tu. Chica powoli idzie. Ten dalej tu. Tutaj taki let's party. Okej. Mam 24%. Nie wystarczy mi baterii chyba. Też nie wiem, mogę znaczy no spróbuję, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Jakiś idzie. O który? Obydwoje byli blisko. Zdążyłem, Jezu. Oh, na szczęście. Cześć. Tutaj nic. Szybko. Co tu się, gdzie kto jest? Kurde. Co jest? Nie. Gdzie wszyscy są? Bonnie tu. Chica tu. Chica już tu. Nie, nie ma. 1%. No nic. Tutaj. I koniec. Przegrałem. 0%. Teraz Freddy tu pewnie się pojawi. Zacznie mi migać. O, Chica jeszcze sobie śmieci. O, albo Foxy na mnie wyskoczy, bo jest jego muzyka. Pewnie tak. Tun, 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 tun. Ej, szczerze fajnie było, gdyby dało się tutaj kliknąć. Ale nie. W sensie, że było za szybko była ta piąta, w sensie, że raczej nie przejdzie. Zdziwię się, jeśli przejdę. No, teraz na mnie wyskakuje. O, jeszcze to jest światło, odbija się. O. Już słyszałem kroki Chiki. Teraz ten, co już wychodzi. Okej. W ogóle do mnie nie dzwoni.
Okej, nic się nie ruszyło. Nikt w sensie. Kroki były. Tak, nie ma tego. Zaraz się tu pojawi. O. Chica tu. Ten tu. Już się ruszył. O, tu jest Bonnie. Znowu się ruszają. Okej. Jacyś szybcy. Już pierwsza w nocy. Chica śmieci je. Tego tu nie ma. Foxy tu, ten dalej tu. Czyli tylko Chica się ruszyła. Okej. Dobra. Nikt się nie rusza. Nic się nie dzieje. O, ktoś się ruszył. Tutaj Frediacz. Chica się ruszyła. O kurde. Jezus, ale szybkie. Pierwsza w nocy. Okej. O kurde, nie ma tego. O kurde, teraz ten się buguje. Ten dalej tu. Okej. Czemu one się tak bugują tutaj? W sensie, że tak dziwnie wydają taki dziwny dźwięk i te się dziwnie ruszają.
Kroki cały czas słyszę. Gdzie on jest? Tutaj. Chica. Chica tu. Foxy tu. Dobra. Druga w nocy, 50%. Kroki. Okej, tutaj stoi. O, i rusza się. Nie ma. Nie ma. Dalej tu stoi. Przeszła. Foxy. Nie ruszył się. Czyli tylko po prostu stamtąd tu se przeszła. Nic wielkiego. Trzecia w nocy, 43%. Może się uda. Spróbuję. Przydałoby się jakoś wyłączyć ten wiatr, ale się nie da. Może wtedy by mniej baterii zużywało się. Teraz się patrzy. Aha. Nic się tu nie dzieje. Tu też. Tak? Jest tutaj? Dobra. Kroki. Dobra, Chica śmieci. Już przestała? Szybka. O nie, jednak nie. O, okej, jednak jest szybka. Tak, o, przeszło w 5 w sekundę. Okej, czwarta w nocy. 27%. O, kurczę bele. Nikt. Nikt. Dobra. Gdzie jest Bonnie? Dobra. Dobrze, że zdążyłem.
Już poszedł. Okej. Okej. Zdążyłem. Chica tu. Bonnie tu. Gdzie ona jest? Co jest? Kroki były... A, tutaj jest. Bonnie tu. 5:00 w nocy. To rano w sumie. 7%. Tutaj już jest. O kurde. Ale mocno. Tylko słuchać i słuchać teraz trzeba. Okej, kroki. I nie ma. Nie ma. Mam 3%. To jest tu. Ten tu. Szersz. No, robię tak. I no i proszę. Żebym przeszedł. Dobrze. Dam rady. Tak jest. Dobra, więc to raczej tyle na ten odcinek. Przeszedłem tą czwartą noc. Udało mi się. Więc żegnam się z wami. No i po prostu pa pa.